Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
Cześć, dzisiaj pokażemy z Piotrkiem trening presów stojąc, to znaczy wyciskopodrzut, żołnierskie wyciskanie, czyli te ćwiczenia, które są najtrudniejsze technicznie. Pierwsze ćwiczenie, które omówimy, to będzie military press, czyli żołnierskie wyciskanie. Łapiemy tak nieco szerzej niż barki. Wszystko zależy oczywiście od mobilności, która może być różna. Jeżeli totalnie brakuje nam mobilności, przechodzimy na hantle. Zaczynamy od chwytu. Chwyt nie powinien nam obciążać nadgarstków, więc zmniejszamy tutaj dźwignię poprzez ustawienie tak sztangi, aby była blisko podstawy nadgarstka. Pokaż, tak, czyli tu, tu i przechodzi przez kciuk. Go chowamy, tak, dokładnie. Ok, wysuwamy go, dobra, tu, o. Tak jak mówiłem, wszystko zależy od mobilności, stawię i w łokciu, i w nadgarstku, i w barku. Sztanga spoczywa na barkach. Tu mamy łokieć, nadgarstek w jednej linii. Powinien być nieco bardziej wysunięty, więc tak jak mówiłem, wszystko zależy od mobilności. Nie uginamy tutaj kolan, stopy na szerokość bioder. Pozycja jest stabilna, zachowania naturalnych krzywizn kręgosłupa. W popatkach mamy je ściągnięte w pozycji wyjściowej. Pozycji wyjściowe mamy je ściągnięte do retrakcji depresji. Bo jak mówię, nadgarstek, łokieć w jednej linii, wtedy mamy korzystniejszą dźwignię, więc nie obciążamy ani łokci, ani nadgarstka. No i wyciskamy do góry, trochę za bardzo do tyłu. Tu ściągamy łopatki do retrakcji. Tak, wracamy. Hop. Nie wypychamy brzucha. Ustawienie miednicy neutralne, czyli nie robimy zwiększonego przodopochylenia miednicy. I znowu wyciskamy. Wydech na samym końcu. Tu tak samo, tak mówiłem. Łokcie prostowane, pełna retrakcja. Nie za bardzo do tyłu. Wracamy. I znowu. I wydech na samym końcu ruchu koncentrycznego. Wolno opuszczamy. I znowu wydech. Do retrakcji pełnej znowu brakuje troszeczkę. I wydech. Za bardzo nie wychylamy głowy do przodu. Staramy się, aby była w retrakcji. I znowu do góry. Hop. Ok. Wyciskanie stojąc, tak zwane żołnierskie. Jest to ćwiczenie na rozbudowanie całej obręczy barkowej górnej. Więc oprócz tego, że mamy taśmę push, która nam wyciska, to izometrycznie, czyli w napięciu, pracuje też taśma pull, czyli grzbiet. Więc mamy Dobre ćwiczenie akcesoryjne dla wyciskania leżąc, ale też powiedzmy wersja bardziej naturalna, gdzie w naturze nam pracuje i taśma push i pull. Wyciskopodrzut, tak zwane push pressy. Jest to ćwiczenie eksplozywne, więc nie izolujemy tutaj górnej obręczy, pracuje całe ciało poprzez leg drive, wybicie poprzez nogi, sztangi w pierwszej fazie i dociśnięcie sztangi na samym końcu. Więc prócz tego, że celem tego ćwiczenia jest rozbudowa górnej obręczy barkowej, to jeszcze rozwinięcie zdolności eksplozywnych, mocy mięśniowej oraz, a szczególnie stabilizacji globalnej, centralnej poprzez przykładowo przytrzymanie sztangi pozycji końcowej. Rozpoczynamy od chwytu. Tak jak w military press nie powinien obciążać nadgarstków, to znaczy nie powinien opierać się na końcu śródręcza, to znaczy dalej od paliczków, na podstawie nadgarstka. Ustawienie na szerokość bioder lub nieco szerzej. Stopy mogą być od równoległego po otwarty staw biodrowy, czyli po lekkie odwiedzenie. Celem push pressa jest wykorzystanie pracy nóg w biciu sztangi, więc tutaj sztanga musi bardzo stabilnie nam się trzymać. Wysuwamy łokcie bardziej do przodu. Więc jeżeli mamy uczucie takie, że mamy złudzenie ciężkości sztangi u góry, znaczy, że ta pozycja nie jest sztywna. Ona musi być sztywna, pewna. Tu jest odpoczynek, tu się nie męczymy. Tak, brzucha nie wypinamy, nie wypychamy do przodu. Kolana są jeszcze wyprostowane, lekko na zewnątrz stopy, tak. Na zewnątrz kolana, pionowo, hop i góra. Tu musi być sztywna, za bardzo nie wychylamy głowy, jest na podstawie ten, tu ściągamy łopatki do retrakcji i znowu powrót lekki, amortyzujemy sztangę, tak, schodzimy, stabilnie jest sztanga, ona tu nie powinna w pozycji wyjściowej zjeżdżać, jeżeli zjedzie sztanga, to cała energia z nóg zostaje rozproszona. I znowu. Więc to jest taka, powiedzmy, forma mikroskoku dosiężnego. Hop. Błędy to jest za duża praca kolan do przodu, za duża praca bioder, w konsekwencji większe pochylenie tułowia powoduje to, że sztanga nam może opaść w góry, więc będzie to tak zwane rozproszenie energii wyciągnięte z nóg, zbyt mały leg drive, zbyt głębokie zejście do przysiadu, niestabilność u góry w trzymaniu, czyli brak pełnego wyprostu, luźny brzuch, luźne pośladki i zły chwyt. Push pressy za głowy, wersja dla osób, które mają problemy z mobilnością z przodu, więc możemy przejść do tyłu. Mało tego, to jest to taki bajer, że rotatory nam pracują bardziej, mocniej, więc musimy je bardziej przygotować niż zwykle. Jest to ćwiczenie bezpieczne, jeżeli robimy go dobrze. Chwyt, tak jak mówiłem w poprzednich materiałach, i w military press, i w push pressach. Nie możemy kłaść sztangi na końcach śródręcza czy na palcach, tylko przechodzi nam przez środek i dół dłoni. Chwyt musi być taki, aby nadgarstek, łokieć był w jednej linii. Nie uciekamy łokciami do przodu, znaczy do tyłu, ani za bardzo do przodu, bo nasza sztanga spadnie. Druga sprawa, mechanicznie robi nam się dodatkowa dźwignia, więc w tym ustawieniu będzie miała tendencję do uciekania do przodu. Więc ustawiamy optymalnie do swojej mobilności. Tu kolega ma troszeczkę gorszą, więc niestety musimy tutaj troszeczkę zwiększyć chwyt. Tak, ok. Brzuch jest spięty, stopy na szerokość bioder lub nieco szerzej, więc nieco szerzej. O, lekko otwórz stopy. Brzuch nie może być rozluźniony, więc miednica ma ustawienie neutralne. Ani nie jest zwiększone przodopochylenie, ani tyłopochylenie. Dobra. I ta sama zasada, co w push pressach. Tu sztanga powinna być równo, jest troszeczkę krzywo, więc o, poprawimy. Ok. Szyja jest w retrakcji. Ok. Więc zachowujemy wszystkie krzywizny kręgosłupa od szyi po odcinek lędźwiowy. No i co? Schodzimy w dół, dynamicznie w dół i wybijamy w górę. Zatrzymujemy, łopatki powinny być ściągnięte. O. I z powrotem. Amortyzujemy poprzez lekki przysiad i znowu schodzimy dynamicznie i bach. Jakby do skoku przytrzymanie i znowu hop, amortyzujemy, łopatki, łokcie pod sztangę, nadgarstki ustawiamy, żeby był chwyt pewny i znowu wybijamy mocno, jakby skok dosiężny, hop, przytrzymanie, łokcie wyprostowane, retrakcja i znowu kładziemy, hop i znowu łokcie przytrzymujemy, hop, amortyzujemy, łokcie pod sztangę, tutaj łopatki są maksymalnie ściągnięte, głowa do tyłu, czyli do retrakcji i znowu hop, przytrzymanie, aby tą stabilizację globalną wzmacniać. Zły chwyt poprzez na przykład brak mobilności, czyli błąd nieświadomy albo świadomy błąd poprzez złe trzymanie sztangi. Druga sprawa, brak retrakcji łopatek, depresji łopatek, niepełny wyprost, złe ustawienie pozycji wyjściowej łokci nadgarstka, uciekanie łokciami do przodu lub do tyłu. Dzisiaj omówiłem Wam presy, wszelkie presy, prawie wszelkie presy, bo są jeszcze presy ciężarowe, czyli olimpijskie. Subujcie nasz kanał. To powstała też fajna grupa KFD na Facebooku, więc piszcie komentarze i pod naszymi filmami oraz w grupie, gdzie udzielamy fachową pomoc w treningu, z diety i suplementacji. Zapraszam.